Jeżeli Twoja firma pozyskuje leady i tych leadów jest dużo, ale do transakcji nie dochodzi, handlowcy zaczynają się frustrować, że mają super umiejętności, tylko leady jakieś takie słabe, to w dzisiejszym odcinku powiem Ci o tym, jak pozyskać te jakościowe leady. Tyle, ile chcesz. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Cześć, Dawid Bagiński z tej strony. Witam Cię na kanale Wyższy Poziom Biznesu. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o tym i rozwiązać problem w postaci niskiej jakości leadów, ponieważ bardzo, ale to bardzo dużo klientów zgłasza się do nas właśnie z tym problemem. Jeżeli Twoja firma pozyskuje leady w B2B albo w B2C, to ten odcinek będzie dla Ciebie bardzo wartościowy, ponieważ w nim opowiem Ci o najczęściej popełnianych błędach oraz przedstawię Ci taką ścieżkę idealną i taką ścieżkę na początek odnośnie tego, jak zacząć budować ten system, który dostarczy Ci te jakościowe leady i dostarczy Ci tyle leadów, ile chcesz. Więc myślę, że warto zostać do samego końca. Problem jakościowych leadów jest problemem bardzo powszechnym i najczęściej przedsiębiorcy, którzy słyszą ze swojego działu handlowego, że no mamy leady, agencja dostarcza leady, albo mamy leady, dział marketingu dostarcza leady, ale nie mamy transakcji, bo te leady są niejakościowe, dziadostwo, nie odbierają, tylko pytają, ale później kupują konkurencji, to jest wszystko wina leadów. To powoduje wyciągnięcie takiego wniosku, że trzeba zmienić specjalistów od kampanii albo wymienić dział marketingu, bo on źle dowozi leady, bo leady są słabej jakości. Przecież wiadomo, że to nie handlowcy słabo sprzedają. No i teraz taki przedsiębiorca, który nie rozumie do końca albo nie zgłębiał wcześniej procesów marketingu i sprzedaży, w zasadzie nie wie, co ma robić. No ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, skoro przedsiębiorca całe życie skupiał swoją uwagę w innych obszarach przedsiębiorstwa. I bardzo istotne jest to, że jeżeli ten problem jakościowych leadów dotyczy twojej firmy i największy nacisk słyszysz ze strony działu handlowego, że to marketing nie dowozi jakościowych leadów i to jest ich wina, i wyciągasz taki wniosek, że pozornym rozwiązaniem jest zmienić specjalistów, to właśnie w tym momencie fajnie, jeżeli byś się zatrzymał i zobaczył, że sedno problemu leży gdzieś indziej, że problem jest bardziej wielowymiarowy i to, czy mamy jakościowe leady, jakościowe transakcje, zależy od kilku czynników, które w dzisiejszym materiale właśnie Tobie opowiem. Rozwiązanie nie jest takie zero-jedynkowe. To nie jest tak, że handlowcy nie sprzedają, narzekają na leady, to jest zawsze wina marketingu. I dzisiaj właśnie rozszerzymy troszkę sposób patrzenia na to, abyś ty w swoim przedsiębiorstwie nie popełniał tego błędu. Przede wszystkim chciałbym, abyś zrozumiał jedno, że wymiana samego specjalisty od marketingu, albo zamknięcie platformy Facebook na rzecz Google'a, albo zamknięcie Google'a na rzecz pozycjonowania, albo czegokolwiek innego, to jest często po prostu za mało, bo kampanie reklamowe czy same działania marketingowe mają za zadanie pozyskać ruch, czyli tak wejścia na stronę internetową z grup docelowych. I to jest rolą właśnie kampanii marketingowych, że jeżeli kampanie marketingowe, działania SEO, Facebook Adsy, Google Adsy, LinkedIn Adsy docierają do grup docelowych i te osoby wchodzą na stronę internetową, gdzie mają zostawić kontakt, ale tego kontaktu nie zostawiają, kontakty są zbyt drogie. Albo zostawiają ten kontakt, ale później te kontakty są oceniane jako za mało jakościowe, to to już nie jest kwestia tego, co się dzieje na portalach reklamowych. Jeżeli mamy faktycznie grupę docelową, czyli załóżmy, ja sprzedaję, załóżmy, maszyny CNC i zgłasza się do mnie zakupowiec firmy produkcyjnej, gdzie te maszyny CNC są potrzebne, a ja na przykład nie robię transakcji, bo on idzie gdzieś indziej kupić, to czy to jest wina kampanii reklamowych? Łatwo zauważyć, że to jest raczej bardziej wielowymiarowy problem. I teraz właśnie tutaj, w drugą stronę na to patrząc, kampanie reklamowe właśnie są do tego, żeby dotrzeć do grup docelowych z naszym komunikatem, z naszą propozycją. Jeżeli ten mikrocel jest spełniony, no to jesteśmy w domu. Natomiast co dalej nie działa? Przede wszystkim drugim wnioskiem, do którego trzeba dojść, to jest to, że brakuje mechanizmu pracy nad jakością leada. I teraz właśnie ten mechanizm pracy nad jakością leada to jest wszystko to, co się dzieje od etapu platformy reklamowej aż do etapu dokonania transakcji. No i pytanie jest następujące. Czy w twojej firmie taki mechanizm pracy nad jakością leada faktycznie występuje, czy nie występuje? I warto sobie na to pytanie odpowiedzieć. My z doświadczenia widzimy, że w większości firm, z którymi współpracujemy, pozyskując leady, taki mechanizm absolutnie nie występuje. Większość przedsiębiorców po prostu odpala kampanię, pozyskuje leady, nie monitoruje nic pośrodku, handlowcy narzekają i później tylko wymieniają sposoby marketingu. To nie jest dobre rozwiązanie. Powstaje zatem pytanie, w jaki sposób wprowadzić ten mechanizm pracy nad jakością leada w swojej firmie. I takim idealnym sposobem działania, taktyką, schematem jest hybrydowy lejek marketingowy. Widzisz go właśnie teraz między innymi na ekranie. O lejku marketingowym mówię między innymi w serii Akcelerator Biznesu, więc jeżeli chciałbyś krok po kroku dowiedzieć się, jak go budować, to odsyłam Cię do tej serii nagrań wideo. Tam będę w dużych szczegółach opowiadał, jak to zrobić. To jest taki schemat idealny, którego wypracowanie często zajmuje od 3 do 6 miesięcy, a czasami nawet od 6 do 12 miesięcy, w zależności od skali przedsiębiorstwa. No i tutaj oczywiście pojawia się kolejny problem, bo kiedy nawet ja sam osobiście rozmawiam z szefami firm, oni nie wiedzą z tego, jak zrobić to faktycznie profesjonalnie, jak zrobić to na wysokim poziomie, nie mając świadomości, że w tym kierunku trzeba iść, po prostu tego nie chce robić. Wielu przedsiębiorców chce zacząć od czegoś małego i mówi coś takiego. Zacznijmy od czegoś małego, od na przykład kampanii reklamowej w Meta Adsach i jeżeli my będziemy mieli dużo jakościowych leadów, bo teraz mamy problem, że mamy mało jakościowych leadów, to jeżeli zaczniemy od czegoś małego i to się sprawdzi, to wtedy dołożymy kolejny klocek. Wtedy dołożymy kolejny element. Tylko to jest, kurczę, za mało. I to jest właśnie problem, że tak wygląda podejście, że zaczynamy od czegoś małego. Teraz wyobraźcie sobie, że mamy dużą usterkę w samochodzie, nie mamy silnika.
To zacznijmy od czegoś małego, dajmy jakiś jeden malutki kabelek. Tak go, wiecie, wrzućmy pod maskę, zamknijmy maskę i próbujmy odpalić samochód. Wierząc, że to się uda. No nie. Chodzi o to, że problem jest na tyle złożony, że zaczynanie od czegoś małego kompletnie nie ma sensu. I wtedy ten twój zespół marketingowy dwoi się i troi, próbuje wytłumaczyć tobie, że trzeba jeszcze dołożyć lepszego squeeze page'a, że trzeba dołożyć na przykład kolejkę mailową, trzeba jeszcze trochę rozbudować lejek, ale ty tego nie zrobisz jako przedsiębiorca, bo chcesz zacząć od czegoś małego. I wrzuciłeś tą rurkę do samochodu, zamknąłeś maskę i dziwisz się, że nie działa. Nie odpala. Dlaczego nie odpala? Bo nie ma tego całego silnika, nie ma tej całej maszyny, która będzie napędzać tą budę, którą będziesz jeździł, tak? To całą resztę samochodu. I bardzo podobnie właśnie jest w przypadku, jeżeli budujemy tą machinę, ten proces marketingu i sprzedaży, to problem polega na tym, że chcemy zrobić coś małego, kiedy te coś małego daje nam ultra małą szansę na to, że jakkolwiek będziemy zadowoleni. I oczywiście jeszcze pół biedy to by było to, gdyby przedsiębiorca rozumiał, że na przykład, ok, zrobię ten jeden krok, może ja nie będę miał jeszcze jakościowych leadów. Jestem tego świadomy, że trzeba zrobić więcej, ale jeżeli to będzie miało potencjał, to dołożę kolejny krok. I potem kolejny, i potem kolejny. Będę systematycznie miesiąc po miesiącu ten lejek rozbudowywał. Rzecz wygląda zgoła inaczej. Do mnie się zgłasza dużo przedsiębiorców, właśnie którzy mają różne przejścia z freelancerami, z osobami zatrudnionymi, czy tam z agencjami marketingowymi. Próbowali miesiąc, dwa, nie udało się i był problem. Ale tak to nie powinno wyglądać. I właśnie problemem jest to, że zaczynamy od zbyt małej ilości działań i to wasze właśnie decyzje strategiczne skazują cały projekt na niepowodzenie. Więc jeżeli zmienicie te podejście strategiczne do budowania lejka i nie zaczniecie od jednego małego elementu, ale zaczniecie od niezbędnej ilości elementów, które wychodzą bezpośrednio na etapie planowania. My na przykład w firmie na tym etapie mapujemy lejek i to, co robimy, to planujemy z klientem tą ścieżkę, jak ten lejek zbudować i następnie rozpisujemy to na roadmapie, widzimy, ile miesięcy to zajmie i to budujemy. To tak się powinno do tego podejść. No ale dobra, załóżmy, że nie chcesz budować całego zaawansowanego lejka, być może nie masz jeszcze na to środków, no to co wtedy? No to wtedy popatrz na ten schemat, który teraz tutaj widzisz. To jest taki podstawowy schemat, gdzie mamy źródła ruchu, czyli na przykład kampanie reklamowe, następnie mamy prosty squeeze page, czyli stronę do pozyskiwania leadów, lub mamy reklamy lead adsowe i pozyskujemy właśnie leada. I następnie idealnie by było, gdybyśmy mieli jakiś CRM, ale jeżeli go nie mamy, to możemy wprowadzić prosty mechanizm do oceny leadów, jakim jest na przykład baza danych, w której możemy wymienić informacje między działem marketingu i sprzedaży. I to jest coś, co możesz zbudować w kwocie kilku tysięcy złotych. I teraz zobacz, dlaczego na początku mówiłem, że problem jest wielowymiarowy? Bo jeżeli wrzucimy sobie tutaj na dole ten schemat, żebyś go ciągle widział teraz, to zwróć uwagę na to, że jeżeli mamy te źródła ruchu, które teraz się podświetlają, to zobacz, że ruch odpowiada za dotarcie grup docelowych i zainteresowanie naszym komunikatem. Następnie osoba albo wchodzi na squeeze page lub wchodzi, widzi reklamę typu lead ads, tak? No i teraz za co odpowiada squeeze page? To, co jest napisane na squeeze page'u.
To, jak długi jest squeeze page, jak on jest zaprojektowany graficznie pod kątem UX-u, ile ma sekcji, jak jest długi, jak działa na mobilach, jak jest formularz. To wszystko odpowiada za wysoką konwersję. I teraz taki squeeze page może konwertować na 5% albo na 30%. Różnica jest 7x. Różnica jest taka, że możesz mieć 7 razy więcej leadów albo 7 razy mniejsze koszty. Czy to będzie wpływać na opłacalność twojego biznesu? No oczywiście, że bardzo mocno. I teraz jeżeli taka strona jest źle zrobiona i wprowadza w błąd, no to też pozyska, na przykład jest clickbaitowa, to pozyska słabej jakości leady. Tak samo jeżeli lead adsy są źle zrobione, pozyskają słabej jakości leady. I teraz na przykład jeżeli twoim problemem jest to, że jest koszt leada nieodpowiedni, no to wtedy pracujemy nad poprawą squeeze page'a i komunikatów. I teraz załóżmy, że tego leada pozyskujemy i on trafia do działu handlowego, to co się potem dzieje? Jeżeli potem nie mamy CRM-a i trafia to na skrzynkę mailową i my nie wiemy, co handlowcy z tymi leadami robią, to pytanie, czy jesteśmy w stanie zobaczyć, czy faktycznie ten lead jest jakościowy, czy nie? No nie jesteśmy, bo nasza firma nie ma do tego żadnych narzędzi, żeby cokolwiek zweryfikować. I w takiej sytuacji warto wdrożyć CRM-a, żeby rzeczywiście móc monitorować jakość tego leada. W ostateczności, jeżeli nie chcemy wydawać pieniędzy na CRM-a, możemy zbudować taką bazę danych, którą teraz między innymi widzisz na ekranie, taką przykładową bazę danych. I w tej bazie danych możemy na przykład widzieć, z której dokładnie reklamy, z której dokładnie kampanii, z której platformy jest dany lead. I możemy widzieć dane tego leada, czyli imię, nazwisko, adres e-mail. A dodatkowo po stronie handlowca możemy ocenić tego leada, czyli handlowiec ocenia tego leada i go opisuje, czy odebrał, czy nie odebrał, czy kupił, czy nie kupił. I w efekcie, zobacz, wdrożenia takiej prostej bazy danych, zintegrowania tego z reklamami, jesteśmy w stanie mieć system oceny jakości leada, gdzie faktycznie działa, a gdzie nie działa. I teraz zobacz, jeżeli widzimy, że mamy za mało leadów, to odkręcamy budżety reklamowe na etapie platform reklamowych. Jeżeli widzimy natomiast, że leady są za drogie, to pracujemy nad poprawą squeeze page'a lub obniżeniem kosztu reklamy. Jeżeli widzimy na przykład, że leady są, ale ich jakość jest za mała i widzimy to po ocenie handlowców w bazie danych albo w CRM-ie, to co robimy? To wiemy, z której reklamy są słabej jakości leady i je wyłączamy. Ale jeżeli handlowiec ocenił nam leady jako jakościowe, to my wtedy, widząc to, z której reklamy, z której platformy to jest, to podkręcamy tam budżety. I wtedy wydajemy więcej pieniędzy na pozyskanie jakościowych leadów. Jeżeli natomiast widzimy, że pozyskujemy jakościowe leady, ale handlowcy rozmawiają spontanicznie, nie ma procesu sprzedaży, albo co gorsza, to jest prawdziwa historia, pozyskujemy 200 leadów, a ktoś im wysyła SMS-a. Tutaj wejdź na stronę i kup, tutaj wejdź na stronę i kup, kopiuj wklej do 250-300 osób, to wiemy, że to nie jest kwestia jakościowych leadów, tylko to jest kwestia tego, że ktoś po prostu źle obsługuje klienta. I teraz widzimy właśnie dzięki temu, na ile handlowcy pracują zgodnie z procesami i na ile sprzedają, czy mamy jakościowego leada, czy nie i poprawiamy marketing i squeeze page, grupy docelowe reklamy. Jeżeli mamy za duży koszt leada albo za małą ilość leadów, no to już powiedziałem, co można z tym zrobić. I teraz zobacz, tylko dzięki wdrożeniu takiego czteroetapowego procesu pracy nad jakością leada, co zyskujemy? Zyskujemy przede wszystkim metodologię diagnozy, gdzie faktycznie występuje problem.
Bo mam nadzieję, że teraz widzisz, że problem to nie jest tylko to, że są słabej jakości leady, tylko problem może być minimum w 4 miejscach. I bardzo często problemem jest to, że handlowcy po prostu wprowadzają ciebie w błąd. I teraz wdrożenie tego typu właśnie rozwiązania pozwoli ci zero-jedynkowo na podstawie danych ocenić, gdzie faktycznie występuje problem. I to jest taka świetna baza do tego, żeby później rozbudowywać ten lejek o kolejne elementy. To jest podstawowe działanie, nie jest to finalna rzecz, do której chcesz dążyć. Natomiast właśnie efektem pracy jest to, że nie musisz pytać, tylko widzisz, gdzie leży problem. I później na przykład zarządzanie firmą i podejmowanie decyzji, że odkręcamy kolejne platformy reklamowe, albo poprawiamy strony do pozyskiwania maili, albo poprawiamy propozycje wartości, albo wdrażamy CRM, albo poprawiamy pracę handlowców, bo po tej stronie jest brak na przykład procesów czy kompetencji, staje się dużo, dużo prostsze. Ty zyskujesz dużo większą świadomość tego, w którym kierunku pójść, gdzie zainwestować pieniądze. Ten kapitał jest lepiej wykorzystany i szybciej prowadzi do ulepszania całego systemu marketingu i sprzedaży. Więc jak widzisz, ten pierwszy krok wcale nie jest taki skomplikowany. Możesz go w sumie prosto wdrożyć i zacząć na tych solidnych fundamentach budować. I to jest właśnie to niezbędne minimum, które warto by było zrobić. Natomiast pójście w samym kierunku tylko wrzucenia rurki i zamknięcia klapy silnika i odpalanie samochodu, to nie jest ewidentnie ten kierunek. Więc zobacz, jeżeli brakuje ci jakościowych leadów, nie zaczynaj od zbyt małych działań. Zacznij od tych działań, które tutaj rekomenduję, żeby postawić taki fundament lejka marketingu i sprzedaży, aby dowiedzieć się, gdzie faktycznie jest problem, inwestować pieniądze w to, żeby rozbudowywać ten lejek w kierunkach, w których faktycznie jest sens go rozbudowywać. W tych kierunkach, które po prostu statystycznie, według danych analitycznych działają za słabo. Daj znać w komentarzu, czy to, o czym przed chwilą powiedziałem, jest dla ciebie nową informacją. Czy w ten sposób postępowałeś w swojej firmie, czy podejmowałeś działania w ten sposób i czy rzeczywiście widzisz, że ten kierunek ma sens. Jestem ciekawy twojej opinii i oczywiście, bo prawie bym zapomniał powiedzieć o jednej rzeczy, jeżeli już taki lejek wdrażałeś własnymi siłami i nie zadziałało, to nie dlatego, że lejek nie działa, tylko dlatego, że był on wdrożony w zbyt słabej jakości, co na pewno potwierdzają dane analityczne, a dana osoba po prostu nie umiała zweryfikować, co poprawić w tym lejku, gdzie podnieść cyfry, gdzie podnieść efektywność, żeby to działało. Więc jeżeli masz tego typu doświadczenie i wyciągniesz wniosek, że to nie działa, to to jest absolutnie błędny wniosek. Czekam na twoje komentarze, daj łapkę w górę, zostaw komentarz i subskrybuj mój kanał, aby otrzymywać kolejne tego typu materiały wideo. Do zobaczenia.